Przywitam się z wami słowami, które miałem o tym mówić później, jak omówię trochę list świętego Judy, ale, ale powiem to teraz. Witam was na uczcie miłości. <laughs> Myślę, że po dzisiejszym uwielbieniu już wszyscy wiedzą, dlaczego tak powiedziałem. Słowa te to są słowa właśnie z tego listu. W różnych tłumaczeniach są one różnie tam zapisane, ale, ale mniej więcej o to chodzi. Witam was serdecznie na uczcie miłości, braci i siostry, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, w imieniu Boga Ojca naszego i Ducha Świętego, który jest w nas tutaj, który działa tu i teraz. Dzięki wytrwałości, którą mam, dzięki Duchowi, doszliśmy w omawianiu Biblii do ostatniego listu, listu świętego Judy, który nam trochę przybliżę, a później postaram się zrobić małe podsumowanie wszystkich listów, które omawiałem. A więc list Judy jest ostatnim listów z listów w ciągu listów apostolskich w Nowym Testamencie. Autor sam się przedstawia na początku listu jako brat Jezusa, a zatem i brat Jakuba. Z racji tego, że treść listu Judy nawiązuje do drugiego listu Piotra, ustalenie daty napisania listu jest uzależnione od, od tego, czy Piotr korzystał z treści Judy, czy Juda poruszał sprawy opisane przez Piotra. I okres, w którym powstał list, zawiera się między rokiem sześćdziesiątym a osiemdziesiątym po narodzeniu Chrystusa. List Judy jest ważną księgą, gdyż porusza czasy końca Kościoła. Tak te listy zostały ułożone. Ja taką zobaczyłem prawidłowość, że listy umieszczone na początku są listami do kościołów, które poruszają sprawy takie życia w zborach, życia stricte zborów i ludzi, którzy usługują w tych zborach. Listy, które są na końcu, dotykają czasów końca, o czym jeszcze będę mówił.
List ten mówi o wielkim odstępstwie od Boga. List treścią nawiązuje do trwania i wytrwania w wierze, gdyż fałszywi prorocy rosną w Kościele. List ten jest krótkim listem, ale ważnym dla współczesnych chrześcijan. Juda w swoim liście porusza temat zbawienia i zachęca do walki o czystość wiary. Znaczną część listu Jakub poświęca ludziom przeznaczonym na potępienie, którzy są bezbożni. Mówi nam, że tacy ludzie będą wytraceni jak ludzie, jak ludzie wyprowadzeni z Egiptu, a którzy nie bardzo wierzyli w Boga. Pamiętamy te z Księgi Mojżeszowej te opisy, których Mojżesz oddala się od ludzi, których wyprowadził z Egiptu. No i ci natychmiast szukają jakiegoś pocieszenia, czują się opuszczeni, zbierają złoto, które zabrali ze sobą i odlewają sobie cielca, bo żeby uwidocznić, unaocznić sobie coś, w co będą mogli wierzyć. Zresztą przez niemal całą, przez te całe czterdzieści lat, które podróżowali po pustyni, narzekali też, marudzili tylko, a Bóg cały czas był z nimi, prowadził ich i karmił ich manną. Juda daje nam też przykład aniołów, którzy opuścili własne mieszkanie i ich też zatrzymał w wiecznych pętach na sąd wielkiego dnia. Mowa tutaj o buncie aniołów, który też jest opisany w Starym Testamencie. O aniołów, którzy zstąpili na ziemię i wiązali się z ludzkimi kobietami, co nie służyło niestety rozwojowi na ziemi. Po tych przykładach i ostrzeżeniach w wersetach dwadzieścia dwadzieścia jeden daje wskazówki, jak odnosić zwycięstwo w tej duchowej wojnie. A że jest to wojna, walka, możemy przeczytać w liście do Efezjan. List ten mówi też o Henochu, który był jednym z dwóch proroków, których Bóg zabrał z tego świata jako mężów bożych. Juda więc wykorzystuje dobrze znane wydarzenia ze Starego Przymierza, aby przypomnieć nam o prawdziwej wierze i posłuszeństwie.
Jak dobrze wiemy, żyjemy w trudnych czasach i wysyp różnego rodzaju zwodzicieli jest liczny, a księga ta pomoże nam przygotować się na trudne wyzwania, jakie przyniesie nam życie. My, dzisiejsi chrześcijanie, musimy być szczególnie wyczuleni na fałszywą naukę, która może nas odciągnąć od prawdziwej wiary i zdrowej nauki. Dlatego powinniśmy być ugruntowani w wierze, znać dobrze Ewangelię, aby móc ją chronić przed fałszywymi nauczycielami, a przez uczniostwo w Jezusie Chrystusie wydawać owoc w postaci zmiany naszego zachowania i stylu życia. Prawdziwa wiara ma się uwidaczniać w naszym upodobaniu, upodobnieniu się do Chrystusa. Tylko gdy nasza relacja z Chrystusem będzie na tyle bliska, żeby rozpoznawać głos naszego Boga, nie pozwoli nam to pójść za kimś innym, za inną Ewangelią, chociaż jak dobrze wiemy, innej nie ma. I teraz właśnie wrócę na chwilę do, do tej uczty. Korzystając z tłumaczenia Biblii Warszawskiej, to jest dwunasty wers w liście Judy. Oni to są zakałą na waszych ucztach miłości. Oni, jest tu mowa o tych wszystkich właśnie złych ludziach, których wspominałem wcześniej w omówieniu. I Juda poświęca dosyć obszerny fragment właśnie na omówienie tych ludzi. Chcę powiedzieć, że te nasze właśnie spotkania, tak jak dzisiaj, to nasze wspólne uwielbienie, to są rzeczy, które wypływają z naszych serc. Są one spontaniczne. Co prawda pieśni można tam zaplanować i ułożyć, ale nie zawsze nam się to udaje niestety. <laughs> Czasem dochodzi do porywu serca. Ktoś po prostu czuje coś w sercu i potrzebuje inaczej to przedstawić, niż my to sobie planujemy. My właściwie nie powinniśmy tak się zwracać, bo my tutaj nic nie planujemy. Wszystko mamy zaplanowane, ułożone i Duch Święty podpowiada nam, co mamy czynić.
Wspaniałe określenie na, na ten czas właśnie uwielbienia, które tutaj zostało użyte w tłumaczeniu Biblii Warszawskiej, ucztach miłości. I chciałbym się jeszcze krótko odnieść do właśnie ludzi, którzy gdzieś siedzą w domach przed telewizorami, przed ekranami telefonów czy jakichś komputerów i są odarci właśnie z tych spotkań. Tracą poczucie tak, dotknięcia Ducha Świętego. Takie jest moje odczucie. Bo, bo ucztę miłości można od, przeżyć tylko właśnie będąc w zborze, pośród braci i sióstr. Nie da się w pełni doświadczyć takiego uczucia, będąc samemu w domu, odsłuchując jakiegoś kazania, czy nawet uczestnicząc w nabożeństwie jakimś, które jest prowadzone czy transmitowane yy, za pośrednictwem mediów. Ci ludzie gdzieś w swoim, w swojej niewierze, tak to muszę nazwać, odzierają się z takiego wspaniałego doświadczenia, jakim jest uczta miłości. Wspaniałe określenie. I często ludzie tacy samotni, mi się tak zdarzało, że dzwonią do wiernych, do ludzi, którzy są gdzieś tam wymienieni na stronach zborów, czy spora, stronach jakichś denominacji, są tam zamieszczone nasze numery telefonów i proszą o modlitwę. My naprawdę nie wiemy, kto do nas dzwoni. Nie znamy tych ludzi i, i wszystkim się wydaje, że no to taki wierzący gdzieś na stronie jest y, zamieszczony, no to on się ze mną przez telefon pomodli. A niby z jakiej racji? Co ty zrobiłeś, żeby zmienić swoje życie? Czy wstałeś z tego krzesła, czy wyszedłeś z domu, poszukałeś sobie zboru, z którym mógłbyś się modlić? W którym mógłbyś stanąć i poprosić pastora czy starszego, pomódl się za mnie, bo moje życie się wali. Pomódl się za mnie, bo źle się dzieje w moim domu. Wygodnictwo ludzi posunęło się tak daleko na tym świecie właśnie, żeby zwalić odpowiedzialność za swoje lenistwo, nieodpowiedzialność na kogoś innego.
Przykre to słowa, ale prawdziwe niestety. Czasy, w których żyjemy, są takie, jakie są. Coraz więcej właśnie jest tej fałszywej nauki, która ma nas odwieść od Boga, która nam każe siedzieć w domu, słuchać internetowych kaznodziei, którzy może część z nich naprawdę jest nawrócona i mówi prawdę, ale znaczna z nich część to zależy im tylko na to, na tym, aby wyrwać ludzi z kościołów, gdzieś, żeby przestali chodzić do kościołów, właśnie żeby przestali brać udział w ucztach miłości wiernych, bo wtedy diabeł będzie się cieszył. Na szczęście my nie poddajemy się pomimo naszych dolegliwości czy niedomagań. Staramy się zawsze być na tym niedzielnym spotkaniu, a także w tygodniu i chciałbym Wam wszystkim za to podziękować. Przejdę teraz do podsumowania wszystkich listów, które sobie spisałem. Listy apostolskie pisane z, po, pisane z potrzeby chwili. Poruszają tematy doty, dotyczące poszczególnych zborów lub osób piastujących tam określone stanowiska. Listy przybliżają nam postać Jezusa Chrystusa i Boży plan zbawienia dla nas. W listach poruszane są ważne sprawy doktrynalne, a także dotykają one naszego życia i naszej chrześcijańskiej postawy na co dzień. Porządkują działanie zborów, a więc powoływanie starszych, pastorów, diakonów czy też biskupów. Właśnie też niektóre nauki tych internetowych opowiadaczy to są nauki, które mówią właśnie o tym, żeby nie było starszych, że nie potrzebują starszych, że nie potrzebują kościołów, nie potrzebują się nazywać, że właśnie w pojedynkę to jest im najlepiej. Co obalają właśnie listy chociażby takim pięknym stwierdzeniem jak uczta miłości. Wskazują, jak żyć i postępować na co dzień, żeby podobać się Jezusowi i Bogu Ojcu, ale przede wszystkim listy mają na celu utwierdzić nas w wierze w raz obranej drodze zbawienia. Uczą, jak wzmacniać na naszą wiarę, zapewniają o mocy modlitwy, która służy do walki ze złem, do dziękowania za Boże łaski i, po, i proszenia o prowadzenie i pomoc w codziennym naszym życiu. Listy też Co nie jest mniej ważne, zawierają liczne przestrogi przed złym postępowaniem naszym i naszych współbraci. Przestrzegają nas przed fałszywymi prorokami i uczą rozpoznawać fałszywą naukę od nauki dobrej i budującej nas i nasz zbór. Kierują naszą uwagę na fałszywych nauczycieli, którzy piękną mową będą próbowali zwieść nowonarodzonych, nieugruntowanych w wierze chrześcijan. Listy też w swojej treści nawiązują wielokrotnie do Starego Przymierza i, pomaga, i podają nam przykłady osób ufających Bogu i przestrzegają przed brakiem zaufania Bogu. Moim zdaniem listy apostolskie to esencja chrześcijaństwa, są gwarantem prawdziwej Ewangelii Jezusa Chrystusa. Listy są Bożym błogosławieństwem we współczesnym świecie. Mimo tego, że zostały spisane prawie dwa tysiące lat temu, są wciąż aktualne, bo ludzkie problemy i ułomności w zasadzie się nie zmieniły. Ludzkość popełnia te same grzechy, które oddalają ją od Boga. Przy omawianiu ostatniego listu, właściwie przedostatnich listów, właśnie mówiłem o tych trzech aspektów, trzech skła-, składnikach grzechu. I Ewa, popełniając właśnie grzech, wypełniła jakby wszystkie te trzy te składniki grzechu. I ludzie grzeszni nawiązują właśnie do tego, co było na początku, do tego pierwszego zwiedzenia diabła przez diabła człowieka, bo to diabeł nie zanegował tam Słowa Bożego, on tylko podał wątpliwość. A ułomność ludzka poprowadziła do tego, że pierwsi ludzie, popełniając grzech, zostali oddaleni od Boga. Bóg się, oni już poczuli, że, że źle postępują i schowali się przed Bogiem. Nie wyszli Bogu naprzeciw. Bóg chodził po raju i ich szukał, chociaż wiedział już, co się stało. Bóg ukarał za to Adama i Ewę i wygnał ich z raju. My, dzisiaj grzeszni ludzie, też właśnie wypełniamy wszystkie te trzy składowe grzechu. Ale na przestrzeni dziejów i czasów, jakie Bóg dał nam na tej ziemi, posłał do nas Jezusa Chrystusa. I nie karze już ludzi, którzy zaufają Jezusowi Chrystusowi. Ukarze ludzi, którzy tego poddania i zawierzenia Jego Synowi nie okażą. Ratunkiem dla wszystkich ludzi, dla morderców, gwałcicieli, jest Jezus Chrystus. Listy mają na celu przypomnieć nam nasze ułomności i zapobiegać temu, żeby nasz żądze naszych ziemskich ciał nie zawładnęły naszym duchem. Dzięki tym listom poznajemy samych siebie i możemy dzięki Jezusowi Chrystusowi wieść życie jak najbardziej zbliżone do życia, jakie wiódł Jezus, będąc na ziemi. A dzięki wierze, wzmacnianej nauką wynikającą z ich treści, stajemy się orężem uzbrojonym od stóp do głowy do walki ze złymi zwierzchnościami tego świata. To my stoimy na pierwszej linii walki i to na nas i nasze rodziny są wypuszczane strzały złego. Ale dzięki wyposażeniu we wszystkie elementy Bożej zbroi dajemy odbój zakusom złego. Mając u boku Jezusa Chrystusa, jesteśmy zwycięzcami i życie wieczne otrzymujemy. Będące darem łaski ludziom, którzy wyznali ustami i w swym sercu zaufali i uwierzyli Jezusowi Chrystusowi, który jest prawdą i jedyną droga, drogą do Boga Ojca. Amen. A więc o tym wszystkim i wiele więcej są listy apostolskie, do których lektury i studiowania zachęcam wszystkich zborowników i wszystkich, którzy będą tego słuchali, którzy z przyczyn obiektywnych nie mogli być na, na spotkaniach w swoich kościołach, a uczęszczają do zborów, do których należą. Dziękuję.